To gdzieś tak godzina trzecia w nocy była. Brat wstał e, do ubikacji. Mówi, coś widno. Ale mówi, no co to, dym leci. No to mówi, chyba mgła. Ale wychodzi, mówi, Edek, wstawaj, bo się pali. No ja nie wiedziałem, co, co robić. Wleciałem w spodenkach. Patrzę, nie pali się u nas, ale u sąsiada się pali. Póki tu wylecieli my tego, tu wojsko przyleciało, żeby tu wynosić. No a tam już nie było co.
Po godzinie czwartej dostaliśmy zgłoszenie o pożarze na ulicy Kraszewskiego w Terespolu od patrolu Straży Granicznej. Po dotarciu na miejsce pożaru pierwszych jednostek, pożarem objęty był cały budynek i dach. Podczas działań ratowniczo-gaśniczych strażacy znaleźli wewnątrz budynku ciała dwóch mężczyzn. Mężczyźni ci najprawdopodobniej zmarli w wyniku zaczadzenia, spali w tym momencie.
Dzisiaj nad ranem rzeczywiście doszło do bardzo tragicznego w skutkach pożaru w miejscowości Terespol. Informację o tym pożarze otrzymaliśmy od Straży Granicznej. Okazało się, że funkcjonariusze Straży Granicznej, którzy patrolowali rejon granicy z użyciem kamery termowizyjnej, zauważyli właśnie to źródło ciepła, którym, jak się okazało, był pożar. Akcja ratownicza trwała od godzin wczesnych, rannych, w zasadzie nocnych, kilkanaście minut po godzinie czwartej to było. I niestety w trakcie tej akcji ratunkowej strażacy znaleźli w płonącym budynku, był to budynek wolno stojący, drewniany, zamieszkały, znaleźli ciała dwóch mężczyzn. Jeżeli chodzi o te czynności, które teraz trwają, to wiemy już, że w mieszkaniu tym zamieszkiwało dwóch braci, jeden w wieku pięćdziesięciu siedmiu, drugi w wieku czterdziestu siedmiu lat. Jedne z tych zwłok zostały zidentyfikowane. Jest to właśnie ciało należące do czterdziestosiedmioletniego mieszkańca Terespola, który tam zamieszkiwał, natomiast stopień spalenia, zwęglenia w zasadzie drugiego ciała uniemożliwia bezpośrednią identyfikację. W związku z tym będą przez prokuraturę najprawdopodobniej zarządzane badania D N A, które będą mogły potwierdzić tę tożsamość. Jednak niewykluczone, że jest to ciało właśnie drugiego z braci, którzy tam mieszkali. Nad ranem już w godzinach dziennych, przy świetle dziennym były wykonane na miejscu zdarzenia oględziny z udziałem prokuratora oraz biegłego z zakresu pożarnictwa. Wyjaśniamy w tej chwili przyczyny tego pożaru, natomiast mamy już taką informację, że najprawdopodobniej mieszkańcy tego domu dogrzewali się urządzeniami elektrycznymi. Niewykluczone, że jedno z takich urządzeń mogło przyczynić się do powstania tego pożaru, ale to będzie trzeba potwierdzić w trakcie tegoż postępowania.